No i dobra, i nie wkręcasz mnie, że byłeś na kolacji z Wszołkiem.
Kurwa, mówiłem ci, że byłem, nie wkręcam cię. A że jakim cudem był, kurwa?
Dobra. Dobra, to teraz pytanie tak. Wtedy jak Tytko ci załatwiła, kurwa, opinię,
Czekaj, czekaj, tylko tam przyjmę. Mało?
wtedy jak Tytko załatwiła ci opinię, to co? To nie dawałeś mu koperty, tylko...
Nie, tylko dała.
A ty się spotkałeś na kolacji i co? I co było na tej kolacji z Wszołkiem?
Nie, było na kolacji. Kurwa, u Tytku było w domu.
Aha! To Wszołek był u Tytko, kurwa, w domu?
Tak.
Pierdolę.
Stary Tytko robił kolację.
Andrzej Wszołek był, kurwa, u niego. To znaczy, że stary Tytko po prostu współpracuje, kurwa, i adwokat, no nie wiem, wkręcasz mnie, kurwa?
Kurwa, adwokaci, prokuratura, kurwa i psychiatrzy to jest jedna klika. No nie wiedziałeś o tym.
Dobra, powiedz mi tylko jedno, bo to mogę powiedzieć. Tylko teraz skup się. Ile, kurwa, było w kopercie Wszołka? Bo ja mu to, kurwa, powiem, że wiem, kurwa, że chodzi łapa. Ile było w kopercie? Bo na pewno jest taka sama kwota. Wiem, jak oni działają.
5000 to było na lunch. Dla niego.
Ale 5000, ale ten, do podziału z Zołą, czy nie?
Nie, dla niego tylko.
Aha, czyli on, kurwa, bierze łapówki.
Tak, to było tylko podziękowanie. Alkoholu nie kupowałem, bo nie wiem, jaki kupić. I było 5000 wsadzone jako podziękowanie.
No, ale to było przed opinią, czy po opinii?
A to było po.
Czyli opinię dostałeś tak, just like that.
Nie wiem, ta załatwiła.
Kurwa, dziwne to jest po prostu.
No ta załatwiła wszystko. Tak samo jak załatwiła chorobę mojej żony na 5 lat wstecz.
Pierdolisz, no naprawdę. No.
Chłopie, moja żona, według sądów, ona kurwa nienormalnie funkcjonuje. Moja żona na ulicę sama nie wyjdzie. Według biegłych psychiatrów, moja żona większość czasu to spędziła w szpitalach psychiatrycznych Wapińskiego. A nie ani jednego dnia tam nie była. A ma taką kartotekę i historię jej pobytu, że to jest dramat.
No i co, i od Wszołka?
Nie wiem. Ta mi to poogarniała wszystko.
Ja pierdolę. I kiedy to...
No moja żona ma na 5 lat wstecz. Ile to było? 3-4 lata temu sprawa. I wtedy załatwiłem jej na 5 lat wstecz chorobę. Pobyty w szpitalu, gdzie moja żona więcej czasu niby w szpitalach przesiedziała. A moja żona ani jednego dnia tam nie była.
Kurwa. Ale...
Ty powinieneś wiedzieć, że sądy, prokuratorzy, sędziowie, adwokaci to jest jedna klika. Łącznie z psychiatrami.
Dobra, powiedz mi kurwa jeszcze jedno. Czy wkręcałeś mnie wtedy, czy widziałeś